Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę do Miłosierdzia Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w Trójcy Świętej Jedyny, błagam Cię i proszę przez wstawiennictwo Niepokalanej Bogorodzicy Dziewicy Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczenia na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Oddal, o Panie, ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Spraw, abym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Zlej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mnie obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do Miłosierdzia Bożego pragnę ofiarować za wszystkie osoby, które w najbliższym czasie umrą. Proszę Cię najpokorniej, Panie Jezu Chryste, Matko Boża oraz wszyscy święci błogosławieni, o Boże miłosierdzie i potrzebne dla nich łaski. Za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wodo, która wytrysłaś wówczas z najsłodszego serca Jezusowego, jako strój miłosierdzia dla nas, ufam Tobie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zbaw od złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jezu, ufam Tobie. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twojej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami i Matko, biegnę do Ciebie, przychodzę przed Tobą, jako grzesznik płaczący stoję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko Boża, tą modlitwę składam w Twoim niepokalanym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienia i mój krzyż, i cierpienia i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich Bogu, z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalaną Mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną mękę Twoją i krew, którą wylałeś za nas, za mnie na krzyżu, przez Najświętszą Agonię Twoją, przez miłosierdzie Boże, daj łaskę zbawienia duszom, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmogący wieczny Boże, osłoń nas przed oczami złych duchów. Zechciej posłużyć się chórami anielskimi, aby one zablokowały i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, złego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, pracy i tym podobne. Spraw swojej łaskawości, o wieczny Boże, Trójcy Świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, praca, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, oświecaj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Czystości, uświęcaj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne, ożywieni i umocnieni Twoją łaską, nieśli słowo prawdy i błogosławieństwo pokoju na cały świat.
Niech ogień świętej miłości rozpala ich serca, by w płomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali dusze. Duchu Święty, powierzamy Ci serca kapłańskie i sióstr zakonnych, ukształtuj je na wzór Najświętszych Serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i Świętej Siostry Faustyny. Z Panem Bogiem, AkaYa.